Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Zaprezentujemy dzisiaj kilka zdobyczy w tym filmie. Oj, tych filmów ze zdobyczy to mam do nagrania trochę, bo tych paczek się tylko zbiera. Ale to są rzeczy, moi drodzy, które zdobyłem lokalnie. I zaczniemy od takiej reklamówki. A już widzicie, co to jest, moi drodzy. Moi drodzy, to jest nic innego jak Komoda C sześćdziesiąt cztery w wersji C. Troszkę się obudowa, widzę, że jest taka, no brakuje śrubek, a to jest ta zatrzaskowa, bardziej budżetowa. O tym też muszę odcinek zrobić, że Commodore miało kilka typów obudów. Warto by było o tym kiedyś powiedzieć. Nie wiem, czy jest sprawny, moi drodzy, ale to nie jest jeszcze wszystko, bo w tej reklamówce są jeszcze jakieś kasetki. Jedna, jakiś Dizzy, Dizzy in Europe, coś tam. I na drugiej stronie jest coś opisane. Public Domain Pack. Oj, imię i nazwisko, oj, to już będzie kara. Jest jeszcze jedna kasetka, na której nie mam zielonego pojęcia, co jest. Odłożę sobie to, moi drodzy, na bok. Oprócz tego, moi drodzy, mamy strasznie zmasakrowanego Joya. Strasznie i nawet przedłużacz zrobiony. Patrzcie, kto pamięta ten stary przylepiec na, na, na palce, co się <laughs> kleiło. Ktoś zrobił sobie przedłużacz kabel po kabelku, wyizolował. No jest to też świadectwo pewnej historii. Każdy kombinował jak umiał. Dobrze, zobaczmy, co tu jeszcze jest. No i w zasadzie to tu jest za wiele już nic nie ma, bo jest jeszcze, ojej, jest jeszcze zasilacz. No i oczywiście kabelek R F. Odłożę sobie to, moi drodzy, tu dalej, bo mamy jeszcze jedną rzecz. O tak. Ach, to brudne. Mamy jeszcze jedną rzecz. I ta druga rzecz trafi prawdopodobnie, jak się dogadamy, do Lemona z kanału Retro Gulasz, moi drodzy. O, tak to wygląda. Zaraz. O! Tak może będzie lepiej. Może mi się uda złapać całość. Hmm, nie uda się. Kurczę, nie uda się złapać chyba całego boksa. No ale nic, zajrzyjmy. Moi drodzy, to jest Commodore sześćdziesiąt cztery, tak zwana wersja Aldi. To też zdobyte lokalnie tutaj. Patrzcie, jakie kłęby kurzu. Patrzcie, jakie kłęby kurzu. Po prostu to jest, muszę to odrobinę podczyścić, bo takie to wysyłać wstyd. Będziemy musieli to na live'ach zrobić sobie live'y, przetestować, sprawdzić w ogóle, czy ten sprzęt działa. I ten Aldi, bo trafi do Lemona z kanału Retro Gulasz, bo Lemon chciał mieć chlebaka, no nie mam niestety tego klasycznego chlebaka, na, do, żeby się podzielić yy, z tego klasycznego z czarną klawiaturą i z tym logiem. Yy, Mam Aldi, w niektórych środowiskach jest to bardziej ceniona wersja Commodore, chlebaczka. I pokażę jeszcze od razu, moi drodzy, dla zainteresowanych, bo na pewno będą pytania i nie podarowalibyście mi, gdybym nie pokazał spodu wersja G, już jakiś kurz, sloty. Także to jest do podczyszczenia. Już się dogadamy z Lemonem, czy on będzie chciał sobie, bo już mam ręce od tego nawet brudne, czy on będzie chciał sobie to podczyścić, czy nie. W każdym razie ta wersja w tym styropianku to jest, to jest dla niego tutaj odłożona. Takie moje dwie ostatnie zdobycze. A to oznacza, moi drodzy, że w najbliższym czasie czeka nas live. Czekają nas live'y w zasadzie z testowania tego komodorka, z testowania tego komodorka pod spodem, plus kasetki. Jejku, ile ja tych kasetek już mam do przetestowania, to sobie sprawy nie zdajecie. Już jest wszystko przygotowane, gotowe, więc będzie trzeba z tymi live'ami pomału startować, żeby ten sprzęt potestować. I prawdopodobnie będzie trzeba już pomalutku się z tym sprzętem żegnać, bo będzie trzeba troszkę tych podwójnych egzemplarzy może komuś prezentować, może sprzedawać, żeby sobie zdobywać kolejne egzemplarze do kolekcji. Dziękuję, moi drodzy, za ten filmik. Króciutki filmik, ale musiałem Wam go zaprezentować. Bardzo chciałem Wam go zaprezentować. W szczególności to mnie niesamowitym sentymentem i nostalgią to takie przedłużanie na zasadzie każdy orze jak może, zwykłym takim no, do, do ran, nawet nie izolacyjnym, nie taśmą izolacyjną, tylko taką taśmą do, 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 do lamp, to się przylepiec nazywa, czy jakoś tak się na to mówiło w latach dziewięćdziesiątych. Tu jest stara końcówka, bo miał krótki kabel, a tu jest z jakiegoś innego joysticka dawcy przedłużacz zrobiony. Także, <laughs> także takie też ciekawe zjawisko i taki joy nietypowy, bo ja się z takim nie spotkałem, żeby tu miał takie dziwne świrunki, no ale to, ale wygodny, ale wygodny, więc jego też będziemy musieli przetestować, czy ten przedłużacz działa. Dziękuję, moi drodzy, że ze mną jesteście. Zapraszam na live'y z tego sprzętu. Jeszcze kupę innego sprzętu musimy przetestować na tych live'ach, ale zacznijmy... Oj, przepraszam, znowu kopnąłem kamerę. Zacznijmy od tego po prostu, co jest, więc zapraszam na live'y. No i co? I trzymajcie się. Mówił Kusok My Retro Hobby. Do następnego. Pa, pa, cześć!